Dzień dobry, dobry wieczór. Ja nazywam się Sławek Walkowski i zapraszam na Historię od kuchni. A dzisiaj zacznę od cytatu, a właściwie od pewnego monologu, który pojawia się w filmie. Brzmi on tak. Nie przeszkadzają mi napady z bronią w ręku i uliczne kradzieże. Nie przeszkadzają mi staruszki obrabowane ze swojej renty i rosnąca korupcja władz, ale jedno mi bardzo przeszkadza i tego naprawdę nie cierpię. Twojego hot doga. Nikt, ale to nikt nie polewa hot doga keczupem. Tak do swojego kolegi mówi Brudny Harry, czyli Harry Callahan, najlepszy, bezkompromisowy, ale bardzo cyniczny policjant z San Francisco, wykreowany przez mojego ulubionego Clint'a Eastwooda. Harry uznawał w hot dogu tylko jeden dodatek – musztardę. I możemy to zobaczyć w scenie z napadem na bank, która pojawia się w jednym z filmów z serii Brudny Harry, gdy jeszcze żując hot doga Harry strzela do bandziorów ze swojego rewolweru Smith and Wesson czterdzieści cztery Magnum. Hot dog. Gorący pies. Niby taka prosta sprawa. Podłużna bułka, parówka, sos. Kolejna uliczna potrawa przywieziona przez emigrantów do Stanów Zjednoczonych, która stała się wręcz narodowym daniem. Od nowojorskich dzielnic przez całe wschodnie wybrzeże, przez środkowe Stany, prerie, góry, kaniony, hot dog dotarł do Pacyfiku. A oceany, jak się okazuje, nie stanowiły większego problemu. Potrzebny był czas, jakieś wojny, marzenia milionów o amerykańskim śnie i gorący pies delfinkiem przepłynął na inne kontynenty. Dzisiaj to gigant. Część amerykańskiej historii i kultury. Jest częścią codziennego dnia. Jest lunchem, przekąską w czasie drogi, przegryzką przed telewizorem, czy podczas czytania gazety. Gazety, o czym ja mówię? Gazet już nie ma. <laughs> I wręcz obowiązkowym jedzeniem na każdym meczu. Nie komplikuje życia, ani rozkładu dnia. Można go zjeść w każdej chwili, może być prosty, a czasem wręcz ekstrawagancki. Sprzedawcę hot dogów z wózkiem czy własnym food truckiem spotkacie na wielu ulicach w Stanach Zjednoczonych i każda duża ulica nawet może mieć swoją wersję tej potrawy. Hot dog. Prosta sprawa. Ale tylko na pierwszy rzut oka. W hot dogu powinna być parówka. No tak byśmy powiedzieli. Zresztą dzisiaj do hot dogów wkłada się tysiące najróżniejszych kiełbasek, ale klasycznie, tak jak to było na początku, powinien to być Frankfurter albo Wiener Wursten, czyli kolejno frankfurterka lub kiełbaska wiedeńska. Oczywiście dla nas dzisiaj frankfurterka to jest kiełbasa z grubo mielonej wieprzowiny, jakoś tam doprawiona i często też przywędzana. Ale dla ludzi zachodu Frankfurter albo Wiener Wursten to jest to, co my nazywamy parówką. I historia parówki zaczyna się w trzynastym wieku we Frankfurcie nad Menem. To oczywiście jedna z hipotez.
które to już w tymże trzynastym wieku było znane z wyrobów kiełbasianych. Sam Frankfurter właśnie miał powstać w drugiej połowie piętnastego wieku, dokładnie w tysiąc czterysta osiemdziesiątym siódmym roku, pięć lat przed wyprawą Krzysztofa Kolumba do Nowego Świata. Cienka kiełbasa z mięsa wieprzowego w jagnięcym jelicie, parzona, a potem lekko podwędzana. Taki był Frankfurter. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku miasto Frankfurt obchodziło pięćsetną rocznicę powstania parówki, popularnie nazywanej Dachshund, czyli jamnik, pies na borsuki. Inna hipoteza wskazuje na rzeźnika Johanna Georg Hennera z Coburga, który mniej więcej około roku tysiąc sześćsetnego miał wynaleźć kiełbaski i nazwać je właśnie Dachshund, a potem promować ten swój towar właśnie we Frankfurcie. No dobrze, mamy parówki wieprzowe, ale w hot dogach w U S A często używa się wołowych lub wołowo-wieprzowych. I takie kiełbaski narodziły się na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Geniuszem miał zabłysnąć rzeźnik Johann Georg Lahner z Bawarii, który urodził się trzynastego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku w Gasseldorf. Z powodu biedy przenosi się, mając dwadzieścia trzy lata, do Frankfurtu nad Menem. Tam przyuczył się oczywiście u rzeźnika i poznał sekrety produkcji kiełbas. Około roku tysiąc osiemsetnego trafił do Wiednia, gdzie znowu pracował u rzeźnika. Cztery lata później, za pożyczone trzysta guldenów, założył własną wędzarnię w Alterhenfeld. Dzisiaj to jest część Wiednia, a wtedy wieś pod tym miastem. No i zaczął wyrabiać cienkie kiełbaski z drobno zmielonego mięsa wołowo-wieprzowego, parzone, a potem wędzone. No i jego wyrób odniósł sukces. Pięć lat później, w tysiąc osiemset piątym roku, jego wyroby zauważyła lokalna prasa, za to po kilku następnych latach frankfurterki, bo takie właśnie nazywał, miały w mieście już naprawdę wielu miłośników. Do namiętnych zjadaczy parówek zaliczali się na przykład Franz Schubert i Johann Strauss. W tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Lahner przeniósł swój zakład do samego Wiednia i tam przy Kaiserstrasse dziewięćdziesiąt dziewięć otworzył także firmowy sklep. I to przedsiębiorstwo, uwaga, działało aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Sam Lehner do swojej śmierci w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku cieszył się naprawdę wielkim uznaniem i szacunkiem mieszkańców. A co ciekawe, jego kiełbaski poza Austrią określane są właśnie jako Wiener Würstchen. No dobrze, zatem mamy naszą parówkę, mamy naszą frankfurterkę, kiełbaskę wiedeńską, która jest mieszanką wieprzowiny i wołowiny, ale przecież w Stanach Zjednoczonych często używa się kiełbaski tylko i wyłącznie z wołowiny. Skąd zatem wołowina? No to akurat jest już rola żydowskich rzeźników, którzy ze względu na ograniczenia oczywiście koszerności nie używali przecież wieprzowiny, tak, do swoich y, mięsnych wyrobów, tylko i wyłącznie wołowiny. Kiedy parówki pojawiły się w U S A? Razem z pierwszymi niemieckimi imigrantami pod koniec lat czterdziestych dziewiętnastego wieku. Niemcy mają tę całą swoją wielką kulturę kiełbasianą, więc jedzą je w domu, jedzą na jarmarkach, na festiwalach, w ogródkach piwnych, więc kiedy tylko Niemcy przybyli do Ameryki, od razu założyli ogródki piwne. Amerykanie zachwycili się tą niemiecką ideą jedzenia kiełbasy na ulicy. Mamy już mnóstwo dowodów na to, że kiełbasa była sprzedawana przez sprzedawców już właśnie w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku, a na pewno w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Gdziekolwiek osiedlili się Niemcy w Stanach Zjednoczonych, tam kiełbasy najróżniejsze były sprzedawane na ulicach. Właśnie kiełbasy. I ta liczba, ta liczba mnoga jest ważna. Niemcy nie byli znani tylko z tej parówki, ale z całej innej obfitości kiełbas. Na bazie cielęciny, na bazie drobiu, na bazie wieprzowiny. Amerykanom spodobała się tylko jedna, oczywiście parówka, frankfurterka, kiełbaska wiedeńska. A zatem najróżniejsi Niemcy od mniej więcej połowy dziewiętnastego wieku na amerykańskich ulicach, na ulicach amerykańskich miast sprzedawali swoje kiełbasy, ale kto w końcu zrobił hot doga? W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku piętnastoletni Niemiec Karl Feldman zamustrował się na parowiec w Hamburgu i popłynął do Stanów Zjednoczonych, dokładnie do New Jersey. Tam przez lata imał się różnych zajęć, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku kupił wózek i zaczął sprzedawać ciastka plażowiczom na nowojorskiej Coney Island. To jest takie miejsce rozrywki w Nowym Jorku. Jest tam mnóstwo parków rozrywki, jest też mnóstwo barów, restauracji, jest oczywiście plaża, są najróżniejsze mola. Jeżeli widzieliście jakiś film o Nowym Jorku, to na pewno w pewnym momencie widzieliście Coney Island z tymi wielkimi diabelskimi młynami. To jest miejsce rozrywki, gdzie właściwie przychodzili wszyscy Nowojorczycy. I tam Karl Feldman sprzedawał te swoje ciastka, a dwa lata później, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, do swojego wózka zamontował piecyk węglowy i zaczął sprzedawać kiełbaski Dachshund w wydłużonych bułkach. Czyli krótko mówiąc, zaczął sprzedawać hot dogi. Podobno to jego klienci prosili, by oprócz ciastek sprzedawał im coś jeszcze, coś bardziej konkretnego. Karl pomyślał, a może parówki? A jak się je włoży w bułkę, to nie trzeba noża i widelca. Bardzo proste i praktyczne jedzenie. I to trafiło. Interes szedł znakomicie. Dwa lata później, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, Feldman wydzierżawił kawałek ziemi na Coney Island i zaczął tam stawiać bary oraz restauracje. One oczywiście sprzedawały różne jedzenie, nie tylko jego parówki w bułkach, które zresztą wtedy nazywały się po prostu Red Hot. A po kilkudziesięciu latach, dokładnie w latach dwudziestych dwudziestego wieku, Feldman's Ocean's Pavilion, tak się nazywał ten cały jego kompleks, przeżywał naprawdę swój największy rozkwit. Tam było dziewięć restauracji, dwa bary, ogródek piwny, była karuzela, było kino, była sala balowa, łaźnia, kolejka górska, a nawet wioska tyrolska. Rocznie przez centrum przewijało się ponad pięć milionów osób i sprzedawano tam, uwaga, czterdzieści tysięcy Red Hot dziennie.
I to właśnie tam, w imperium Karla Feldmana, zatrudnił się kiedyś pewien człowiek. Człowiek, który uczynił z hot doga ikonę. Nazywał się Nathan Handwerker. Był młodym Żydem, który, uwaga, polski akcent, urodził się w Galicji. Był jednym z trzynaściorga dzieci biednego żydowskiego szewca i w tysiąc dziewięćset dwunastym roku wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Tutaj w Nowym Świecie Nathan Handwerker znalazł pracę jako chłopiec na posyłki. Później właśnie dostał pracę w imperium Feldmana jako krajacz bułek w jednej z jego restauracji na Coney Island. Nathan jako młody człowiek oczywiście myślał o założeniu własnego biznesu, o tym, żeby się wzbogacić, spełnić ten wielki amerykański sen i do takiego kroku podobno przekonało go dwóch ludzi. To byli Eddie Cantor i Jimmy Durante, dwóch komików, którzy okazjonalnie występowali właśnie w kompleksie Feldmana. Nathan powiedział OK i założył sobie, że będzie oszczędzał jedenaście dolarów tygodniowo. Co robił? Przez rok jadł tylko i wyłącznie darmowe hot dogi dla załogi. Spał w kuchni na podłodze. Jego żona także oszczędzała. No i udało się. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku mieli już trzysta dolarów. Możemy powiedzieć, o rety, tylko trzysta dolarów. No ale trzeba pamiętać, że to było naprawdę wiele lat temu. Równowartość trzystu dolarów z tysiąc dziewięćset szesnastego roku to jest mniej więcej dzisiejsze osiem i pół do dziewięć tysięcy dolarów. No, to już jest poważna kwota. Zresztą wtedy, w tym tysiąc dziewięćset szesnastym roku, chleb kosztował jakieś siedem osiem centów, tuzin jajek około trzydziestu pięciu centów, pół kilo masła od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu centów, pół kilo wołowiny od szesnastu do dwudziestu dwóch centów. Gotowy garnitur to przedział jest od dziesięciu do dwudziestu pięciu dolarów, damska sukienka od pięciu do piętnastu, a nowiutki Ford Model T prosto z fabryki kosztował od trzystu sześćdziesięciu do czterystu czterdziestu dolarów. Więc gdyby Nathan i jego żona troszeczkę jeszcze dołożyli, mogliby sobie kupić nowiutki samochód. Co zrobili z trzystu dolarami? Założyli swój własny lokal na Coney Island. Nazywał się Nathan's Famous i postawili go przy Surf Avenue. I tam sprzedawali oczywiście hot dogi po pięć centów za sztukę, a nie po dziesięć jak tuż obok w Imperium Feldmana. I trzeba przyznać, że Nathan Handwerker miał naprawdę świetny zmysł biznesowy. Otóż w swoim barze zatrudnił aktorów w lekarskich fartuchach, których jedynym zadaniem było stać przy barze i wcinać hot dogi. I właśnie tym pokazywał, że jego jedzenie, mimo że jest o połowę tańsze niż u Feldmana, jest dobrej jakości i jest świeże. Nic dziwnego, że bar Nathana Handwerkera zamienił się w istne imperium, które notabene istnieje do dzisiaj. Posiada czterysta restauracji, a na całym świecie w czterdziestu pięciu tysiącach sklepów sprzedaje się jego produkty. Oczywiście Nathan's Famous jest organizatorem konkursu w jedzeniu hot dogów. I zawsze czwartego lipca, w Dzień Niepodległości w Stanach Zjednoczonych, na Coney Island, przy słynnym właśnie centrum Nathana, na rogu Surf Avenue i Stillwell Avenue, do rywalizacji stają śmiałkowie właściwie z całego kraju. Ten konkurs jest transmitowany przez wiele telewizji. Zawodnicy mają dziesięć minut na zjedzenie jak największej ilości hot dogów. W ubiegłym roku rekord należał do Patricka Bertolettiego, który zjadł pięćdziesiąt osiem hot dogów, za co otrzymał oczywiście w nagrodę musztardowy pas. A co z imperium Karla Feltmana? Po tej wielkiej hossie z lat dwudziestych dwudziestego wieku powoli zaczęło upadać. Dlaczego? On sprzedawał hot dogi za dziesięć centów, a nie jak Nathan za pięć. Poza tym tam były głównie restauracje, w których można było zamówić hot doga, ale także ostrygi, homary. A na Coney Island przyjeżdżali głównie robotnicy, ludzie prości, nie zarabiający wiele. Oni nie chodzili do takich miejsc, oni chodzili do Nathana. Także kompleks Feltmana działał na Coney Island do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, a potem jego synowie, bo on zmarł w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, sprzedali teren rodzinie Albert, która założyła tam po prostu park rozrywki, który się nazywał Astroland. Ten park działał do dwa tysiące ósmego roku, a dwa lata później zburzono ostatni budynek związany z tym wielkim imperium Feltmana. To była kuchnia. Ale Michael Quinn, historyk Coney Island i miłośnik hot dogów, postanowił przywrócić tę starą markę Feltmana. Najpierw we franczyzie, pewnie udzielonej przez potomków Karla Feltmana, zaczął produkować wołowe parówki bez konserwantów, otworzył także jako startup taki lokal pod nazwą Quinn's Feltman's of Coney Island Restaurant. Sprawdzałem ostatnio i interes chyba jednak nie poszedł tak, jak chciał Quinn. Strona internetowa co prawda istnieje, ale można na, i można na niej zamówić parówki oraz musztardę, ale lokal na Coney Island chyba już nie istnieje, a ten na Manhattanie padł. Poczytałem opinię w Google i wcale się nie dziwię, że upadł. Ale to, że Carl Feltman był wynalazcą hot doga, to tylko jedna z hipotez. Jest jeszcze inna. Ona przenosi nas do roku tysiąc dziewięćset czwartego. W Saint Louis odbywała się wystawa Louisiana Purchase Exposition. I tam na tej wystawie działał pewien pan. Nazywał się Anton Feuchtwagen, pochodził z Bawarii i jak myślicie, co robił? Sprzedawał kiełbaski. Tyle, że miał jakiś taki dziwny plan sprzedażowy. Otóż, żeby jego klienci nie poparzyli się gorącą kiełbaską, to dawał im rękawiczki. Jak można się spodziewać, większość rękawiczek nie została mu zwrócona. Więc wtedy Anton miał poprosić o rozwiązanie tego problemu swojego szwagra. No więc szwagier, który był piekarzem, wymyślił, że dobrze jest wsadzić te kiełbaski w bułki. I wypiekł Antonowi długie, miękkie bułki, do których parówki pasowały idealnie. Ale jest jeszcze jedna historyjka. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci.
Chicago. Wtedy odbywała się tam Światowa Wystawa Kolumbijska. Oczywiście było tam mnóstwo najróżniejszych sprzedawców, w tym sprzedawcy kiełbasek. Setki kramów i wózków sprzedawało parówki w bułkach, a ludzie podobno bardzo polubili to jedzenie. I w tym samym roku, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim, hot dogi miały się stać takim standardowym pożywieniem na stadionach baseballowych. I to miał wprowadzić właściciel baru w Saint Louis. Nazywał się Chris von der Ahe, był niemieckim imigrantem i przy okazji właścicielem drużyny baseballowej Saint Louis Browns. I żeby kibice baseballowi nie marudzili mu na stadionie, postanowił tam sprzedawać parówki w bułce. Czy Coney Island, czy Saint Louis, czy Chicago? Mamy kilka śladów, mamy kilka tropów. Moim zdaniem jednak historia z Karlem Feldmanem jest najlepiej udokumentowana i najbardziej wiarygodna. No ale kto wie? No dobrze, wiemy mniej więcej, jak hot dog powstał, ale skąd ta nazwa? Skąd gorący pies? Podobno stoi za tym pan, który nazywał się Harry Stevens i był koncesjonariuszem na kilku stadionach baseballowych w Nowym Jorku. Koncesjonariusz to oznacza, że no, był odpowiedzialny za sprzedaż jedzenia i picia na tych stadionach. I w pewien zimny kwietniowy dzień w tysiąc dziewięćset pierwszym roku akurat ze swoim zespołem pracował na meczu drużyny New York Giants na Polo Grounds na Górnym Manhattanie. Sprzedaż lodów w zimny kwietniowy dzień nie szła dobrze, więc Stevens kazał załodze roznosić gorące kiełbaski w bułkach, krzycząc do publiczności: gorące aż parzą, kupujcie jamnikowe kiełbaski, póki są gorące. They are red hot, get the Dachshund sausages while they're hot. Zauważcie, Dachshund sausages, jamnikowe kiełbaski. Do tego jeszcze dojdziemy. A tymczasem poproszę Was bardzo o podniesienie kciuka w górę, o jakiś komentarz, o subskrybowanie mojego kanału, bo ruch na kanale sprawi, że bardzo, ale bardzo mi pomożecie. Pomożecie mi w rozwoju tego kanału i pomożecie w tym, że będą tam się pojawiać cały czas bardzo ciekawe treści. Oczywiście proszę Was również o to, abyście udostępnili to nagranie i wcześniejsze swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie, komukolwiek przyjdzie Wam do głowy. Naprawdę bardzo, bardzo mi pomożecie. I wracamy do stadionu drużyny New York Giants, do pana Harry'ego Stevensa. Jego przyjaciel, karykaturzysta Ted Dorgan z New York Journal, miał to potem narysować. Miał narysować właśnie Dachshund Sausages. W wielkiej bułce na rysunku miał siedzieć zamiast parówki jamnik. I czy stąd wziął się hot dog? Hmm, nie mamy żadnej kopii tej karykatury. I nawet nie wiadomo, czy istniała. Za to wszystko, moim prywatnym zdaniem, świetnie wytłumaczył pan Bruce Craig, który jest emerytowanym profesorem Uniwersytetu Roosevelta, który uważa, że nazwa hot dog wzięła się z żartu, z żartobliwej aluzji. Kiedy w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku niemieccy emigranci przyjechali do Stanów Zjednoczonych, przywieźli nie tylko swoje kiełbasy, nie tylko kiszoną kapustę, Nie tylko piwo i swoje ogródki piwne, ale także swoje psy, jamniki, krótkowłose, brązowe, brązowe jak kiełbaska w bułce. Więc hot dog wyrósł zapewne z ulicznego żartu co do pochodzenia takiej kiełbaski. Amerykanie pewnie kupowali parówki na ulicach i patrząc na jej kształt i na to, jak wygląda, i wiedząc, jak wyglądają jamniki, zastanawiali się, a może nasi niemieccy towarzysze robią te parówki z psów? Poza tym wiemy, że ta nazwa hot dog pojawiała się już w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku w magazynach studenckich. Przed wieloma amerykańskimi uczelniami stały wózki ulicznych sprzedawców, z których właśnie sprzedawano gorące parówki. I bardzo często studenci zamiast mówić na te wózki lunch wagons, mówili dog wagons. A w dodatku w uniwersyteckim magazynie Yale Records Uniwersytetu w Yale z dziewiętnastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku znajduje się artykuł, w którym wspomina się ludzi zadowolonych z jedzenia hot dogów. A zatem najprawdopodobniej to nie karykaturzysta Ted Dorgan z New York Journal, który narysował jamnika w bułce, rozpropagował tę nazwę hot dog, ale ona istniała już wcześniej, a pojawiła się po prostu jako żart i tak się właśnie upowszechniła. Hot dog. Dzisiaj hot dog w Stanach Zjednoczonych to jest prawdziwy gigant. Rynek hot dogów wart jest tam prawie dwadzieścia pięć miliardów dolarów. Amerykanie zjadają rocznie około dwudziestu miliardów hot dogów, to jest mniej więcej sześćdziesiąt hot dogów na osobę. W sezonie Major League Baseball, najważniejszych rozgrywek baseballowych, od kwietnia do września Amerykanie zjadają siedem miliardów hot dogów. A ile hot dogów zjada statystyczny Polak? W dwa tysiące siedemnastym roku to było jeden przecinek dwadzieścia trzy setne hot doga. W zeszłym roku ten wynik się poprawił, to było jeden przecinek pięćdziesiąt pięć setnych. Prognozy wskazują, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym to będzie już dwa przecinek zero dwa hot doga. W Europie najwięcej hot dogów zjadają Norwegowie. Tam jest coś około pięć milionów ludzi, rocznie pół miliarda hot dogów. Od czasów Karla Feldmana i Nathana Handwerkera oczywiście ceny hot dogów się zmieniły, ale na przykład w amerykańskiej sieci sklepów Costco zestaw hot dog i napój kosztuje wciąż półtora dolara i ta cena nie zmieniła się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Z kolei podstawowy hot dog w Nathan's Famous na Coney Island kosztuje teraz pięć dziewięćdziesiąt, oczywiście dolarów. Z kolei sprzedawcy z wózkami, na przykład na ulicach czy, czy w parku nowojorskim, nie mogą pobierać więcej niż cztery dolary za parówkę z bułką.
No dobrze, ale wspomniałem, że hot dog może być prosty, ale może być też ekstrawagancki, więc gdzie można zjeść najdroższego hot doga? W amerykańskim food trucku Tokyo Dog. I w skład tego hot doga wchodzą kawior, wołowina wagyu, foie gras i cebulka z grilla. Za jedyne sto sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Jak Stany Zjednoczone długie i szerokie, tak wszędzie są najróżniejsze rodzaje hot dogów. Ale zacznijmy od najpopularniejszych dodatków, a są to ketchup, którego oczywiście nienawidzi brudny Harry, musztarda, cebula i tu różnie, surowa, smażona, karmelizowana, pikle, kiszona kapusta i sos chili. A najpopularniejsze style hot dogów w U S A to na przykład nowojorski hot dog. Zazwyczaj składa się z wołowej parówki podawanej z karmelizowaną cebulą i musztardą. Chicago hot dog to z kolei jest parówka wołowa podawana w bułce z makiem i z całą paletą dodatków. Tam są pikle, papryczki, zielone oliwki, plasterki pomidora, cebula, musztarda, czasem świeża kiszona kapusta. Coney Island Hot Dog. Co ciekawe, ten rodzaj nie jest wcale popularny na Coney Island, tylko w Detroit i składa się z parówki podawanej z chili con carne, cebulą i startym serem cheddar. Kansas City Hot Dog jest podawany z kiszoną kapustą i startym serem cheddar. Kiszona kapusta i ser. Hmm. Kolejny to Sonoran Hot Dog, popularny w Arizonie. To jest parówka zawinięta w boczek, podawana z fasolą, pomidorem, cebulą i musztardą w pieczywie, które, no, przypomina bagietkę. Seattle Hot Dog zawiera ser śmietankowy, grillowaną cebulę i papryczki jalapenos. San Francisco Hot Dog. Tutaj najpierw bułkę się podgrzewa, potem smaruje się ją majonezem, dodaje się kiełbaskę zawiniętą w boczek, sałatę, ogórek, pomidor, a wszystko posypuje się prażoną cebulką. Texas Tommy. Tutaj parówka faszerowana jest serem i owinięta boczkiem, oczywiście w bułce. A corn dog, no to też jest ikona takiego amerykańskiego street foodu, bardzo lubiana przez dzieci. To jest parówka w cieście kukurydzianym, smażona o-, oczywiście w głębokim oleju i podawana na patyku. I na koniec jeszcze znowu polski akcent, czyli Polish Boy z Cleveland. To jest kiełbasa w bułce z frytkami, sosem barbecue i sałatką coleslaw. Hot dog stał się ikoną. Hot dog stał się najpopularniejszym, prostym jedzeniem. Jeśli szukasz czegoś taniego i łatwego, to naprawdę bardzo niewiele potraw spełnia tak dobrze te wszystkie kryteria jak hot dog. Cały czas jest to jednak mimo wszystko trochę dziwne jedzenie, bo zazwyczaj spożywane jest na podwórku, na grillu, na stadionie sportowym, gdzieś na mieście, gdzieś tam po drodze. Hot dog, można powiedzieć, jest takim jedzeniem w biegu.
Został świetnie przystosowany do amerykańskiego stylu życia, ale nie przeszedł jednej bariery. Nie trafił do restauracji. Spójrzcie na hamburgera. Hamburger przełamał tę barierę. Hamburger trafił do restauracji. Nawet w Polsce jest wiele takich lokali, w których zamówicie hamburgera z frytkami i do waszego stolika przyniesie je kelner, ale kelner nigdy nie przyniesie wam hot doga. Niemniej jednak hot dog odniósł ogromny, fantastyczny sukces. W Stanach Zjednoczonych jest naprawdę czymś więcej niż zwykłą przekąską. Stał się taką kulinarną ikoną codzienności, która towarzyszy Amerykanom właściwie od śniadania po nocne powroty. Można go kupić w sieciowych sklepach, można go kupić na ulicznych wózkach, można go kupić w barach stadionowych. Jest dla naprawdę wielu osób synonimem szybkiego posiłku w biegu, ale też takim smakiem dzieciństwa, wspomnieniem beztroskich wakacji, wspomnieniem fajnych, przeżytych chwil. Hot dog właśnie łączy pokolenia, bo starszym przypomina rodzinne wyjazdy do wesołego miasteczka, a młodszym nocne wypady gdzieś tam po imprezie na jakieś uliczne stoisko. Dla imigrantów bywa pierwszym tanim, sycącym daniem kupionym po przyjeździe do Stanów Zjednoczonych, dzięki czemu staje się częścią opowieści o spełnianiu tego wielkiego amerykańskiego snu. I to jest pewne, że ten hot dog będzie cały czas. Dopóki Amerykanie będą kochać sport, festyny, szybkie przekąski, to właśnie on będzie bohaterem ich codzienności. A to, że może się zmieniać, że jest tak elastyczny, że może mieć naprawdę mnóstwo dodatków, że sama kiełbaska może być różna. Ja sam kiedyś jadłem hot doga z kiełbaską z gęsi polaną jakimś sosem malinowym na Boga. Ale to sprawia, że on właściwie każdego roku może się odnaleźć na nowo i zawsze może zaskakiwać i zawsze może być po prostu fajny, sycący i smaczny. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że podobała Wam się opowieść o hot dogu. Zachęcam do subskrybowania kanału Historii od Kuchni, nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify. Zachęcam do dania kciuka w górę, zachęcam do napisania komentarza. Może ktoś nawet zechce wesprzeć ten kanał. Dziękuję Wam bardzo, bardzo za każdą reakcję. W ten sposób właśnie pomożecie w rozwoju tego kanału. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam oczywiście za tydzień na nowe historie od kuchni. Do usłyszenia.